Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj szybciej skończyłam pracę, więc jeszcze jak widzicie jest światło dzienne. Bardzo, bardzo się cieszę, że naprawdę, wiecie, jest ta możliwość czasami z pracy wyjść szybciej, zimą zwłaszcza, to jest super, bo jeszcze zobaczymy, wiecie, jak wygląda <laughs> dzień i naturalne światło, a tak to, no niestety, ale ciemno rano, ciemno jak się wychodzi. Zatem no dzisiaj taki fajny dzień, od razu inna energia, od razu aż się chce. Kochani, przyszłam tutaj, schowałam się u Nadi w pokoju, dlatego że tam ona po prostu, wiecie, ogląda bajkę i towarzyszyłoby nam Bluey, więc nie wiem, czy dobrze byście tutaj, wiecie, słyszeli to, co trzeba. Ona sobie je w tym momencie obiad. Przejrzałam też jej zeszyty i książeczki. Wiemy już też, co mamy dzisiaj zrobić na dzień jutrzejszy, bo jakieś tam zadanka są. Więc to już mamy, wiecie, plan obrany. Ja natomiast jeszcze dzisiaj wyruszam na paznokcie i wciąż nie mam pomysłu, słuchajcie, co z tymi paznokciami zrobić. Ostatnio miałam takie jaśniuteńkie, tutaj tylko troszkę takiego błysku. Nie wiem, co zrobię dzisiaj, nie wiem, na co się zdecyduję. Pokażę Wam na pewno, jak już będą. A wczoraj, tak jak Wam zapowiadałam w ostatnim vlogu, wybrałam się na rzęsy. Nie wiem, czy to dostrzegliście, mam wrażenie, że już w kamerze widać, że to oko naprawdę jest pełniejsze, że to oko jest takie, wiecie, takie inne. Postawiłam na takie dość naturalne rzęsy, tak jak Wam wspominałam. Ja nie chciałam tutaj nie wiadomo czego, chociaż i tak, wiecie, zmiana jest widoczna. No to nie jest coś, co normalnie posiadam, bo żadnym tuszem takiego efektu absolutnie nie byłabym w stanie osiągnąć, więc tak, moi drodzy, się to prezentuje. To jest metoda 2D połączona z 3D. Jakbyście byli ciekawi, ja się kompletnie na tym nie znam, ja tylko po prostu powtarzam to, co usłyszałam od fachowca. I powiem Wam szczerze, że nic mnie nie szczypie, nic mnie nie kłuje, sam zabieg również totalnie, wiecie, nic nie bolało, nic właśnie nie oddziaływało na moje oczy tak, że nie wiem, łzawiłyby, czy byłyby podrażnione, no nie. Jak widzicie, naprawdę wszystko wygląda bardzo dobrze. Bardzo dobrze się też czuję, są takie lekkie, jakby wiecie, po prostu zapominam, że je mam, bo pamiętam, jak zrobiłam pierwszy i w zasadzie wtedy już ostatni raz w życiu właśnie rzęsy, to było jakieś 5 lat temu, słuchajcie, 6 może, to powiem Wam szczerze, że ten cały efekt, to wszystko, ja to czułam, po prostu miałam wrażenie tak ciężkiej powieki, ładnie to wyglądało, ale zdecydowanie tych rzęs było jakby więcej, one były jakieś takie grubsze, nie pamiętam i nie wiem, co to była za metoda, ale tak jak mówię, no nie wyglądało to na tyle naturalnie jak teraz te, A też, tak jak mówię, ja czułam, że je mam. Po prostu, wiecie, cały czas przypominały mi o sobie, że są, więc teraz to jest zupełnie, słuchajcie, inny wymiar posiadania właśnie takich doklejanych, doczepianych, sztucznych rzęs, więc no jestem zadowolona z efektu. Zobaczymy, tak jak mówię, jak długo będę zdecydowana nosić takie rzęsy i tak dalej, i tak dalej. No, na ten moment fajnie się czuję i myślę, że to w tym wszystkim jest właśnie najważniejsze, żeby się bardzo dobrze po prostu czuć w czymś, z czymś i tak dalej. No, więc kochani, taki plan, w sensie teraz domowo, porobimy lekcje, ja już wstawiłam pranie, wiecie, coś tam ogarnę, może też odpocznę chwilę, nie ukrywam, to poranne wstawanie, a w ogóle od 2 dni tak u nas strasznie wieje, ale to tak strasznie wieje, my mieszkamy dość wysoko i wiecie, jakby okna, wszystko tutaj jest szczelne, nie ma z tym problemu, ale są nieraz tak silne te podmuchy wiatru, że pomimo wszystko to słychać. I jeszcze właśnie na wyższych piętrach, wyżej, no jest to tak słyszalne, a to się coś przewróci, a to coś gdzieś trzaśnie, wiecie. No powiem Wam szczerze, że tej nocy budziłam się wiele, wiele razy, bo ten wiatr był wow, naprawdę. Nieprawdopodobny. No ma wiać jeszcze tylko dzisiaj, jutro już ma się to wszystko uspokoić. I dobrze, bo nawet przyznam Wam szczerze, jadąc samochodem nie czuję się najlepiej, jak wiecie, jak czuję, gdy moje auto po prostu wraz z podmuchami wiatru najchętniej by fruwało po tej drodze. No naprawdę nie lubię takiej pogody, nie lubię i oczywiście nie zdziwię Was, jak Wam powiem, że wczoraj miałam koszmarną migrenę, ale to koszmarną. Dlatego też właśnie wczoraj ja skończyłam również szybciej pracę i naprawdę miałam ambitny plan ponagrywać, nawet wiecie, kamerę miałam przy sobie cały czas. No ale no nie, no moi drodzy, no nie dało rady, ja po prostu byłam dętka. Później, wiecie, odpoczęłam po pracy, poszłam na te rzęsy, tam się wyleżałam jakiś czas, więc no dopiero gdzieś tam pod wieczór czułam się normalnie, ale to już, wiecie, trzeba było <laughs> iść spać. Natomiast no dzisiaj cieszę się, że ta głowa odpuściła, ale no to musiało się coś, wiecie, zmienić tam z ciśnieniem i tak dalej. No pogoda paskudna, naprawdę pogoda paskudna i totalnie niesprzyjająca moim migrenom, więc czekam, aż to wszystko się uspokoi. Nadia zjadła pierogi, ja się biorę za moją focaccię i ja zjem jej tylko połowę, nie zjem całej naraz, więc zaraz sobie odgrzeję, piekarnik już tam, wiecie, pracuje. I ja sobie lubię, słuchajcie, tą focaccię zrobić z oliwą, oliwą taką czosnkową, z ziołami, tak więc zaraz sobie przygotuję. I to jest takie w sumie, wiecie, spoko, na szybko. Obiadu nie chcę, dlatego że jadłam w pracy jeszcze obiad. Dzisiaj w ogóle miałam taką zupę borowikową, przepyszna, z takimi kluseczkami. Mega była, naprawdę mega. No a teraz focaccia, tak wiecie, co by na pazurkach nie być głodną. I nareszcie w domku, słuchajcie, mam tutaj zadanie od mojego dziecka odkręcić <laughs> tutaj, wiecie co, takiego wielorybka i zobaczyć jak baterie, tak, Nadunia?
To jest jakiś wielorybek do wody i co on robi?
Psika woda.
Psika wodą i świecić ma bodajże, tak?
Mhm.
Jakiś mamy taki średni ten śrubokręt, no ale dobra. Także mama jeszcze majsterkuje, tak? Wieczorem woda się do wanny leje, zaraz Nadusia wskakuje.
Masz małego milka.
Co? Tak, dostałam w prezencie.
To jest czekolada.
To jest czekoladka, pokaż widzom, jaki super prezent ja dostałam. O, na pazurkach, za blisko, misiu, za blisko. Jeszcze dalej. Tak. O, teraz elegancko. Olejek, w zasadzie oliwkę, tutaj czekoladowy Mikołaj. Zaraz wam pokażę, jakie fajowe, christmasowe pazurki zrobiłam. Ale no, muszę się z tym, moi drodzy, uporać, bo to wiecie, to jest najważniejsze w tym momencie, tak, Nadunia?
Ratuję Mikołaja. Mikołaj, zamknęli cię w tym worku.
Ty już...
Dzięki babci.
O, tu idą cienkie, myszko, paluszki. Przynieś tam z biurka, z szufladki cienkie paluszki, dobra? Tam są zamknięte. Także wymienimy. Tą schowamy tu i zobaczcie, moi drodzy, w tym czasie pokażę wam. Jakie pięknoty! W tym świetle tak aż nie widać. Jeszcze gdzieś tam w dziennym będę się starała wam pokazać. Tutaj mamy taki lekki błysk, wiecie, taki drobny brokacik. Tutaj kokardkę z prezencikiem. No ślicznie to wygląda, także jestem bardzo zadowolona.
Ile tam widział?
Zobaczymy w ogóle, jak ta kokardka, ale ponoć nie ma być jakaś dokuczliwa. 3 sztuki, proszę pani. Potrzebujemy 3 sztuki. Piesek szaleje, zobaczcie, no niby wieczór, a w naszym domu głośno.
Jeden.
Energia taka. 1. Gdzie ty kupiłaś tego delfinka na Deńko? W Pepco mówiłaś, tak?
Pepco.
Okej, jejku, coś mam na nosie, albo coś z szalika, albo coś z naszego psa. Jak zwykle. Tu mi w ogóle chyba zmywarka umyła, więc... Tak, więc niech sobie odparuje, później powyciągam. O, dobra. Od razu się włączył? To tak ma być? I on nieustannie działa?
Nie, nie, on się wyłączy kiedyś.
Kiedyś się wyłączy.
Kiedyś się wyłączy.
Spoko, no to jak kiedyś się wyłączy. O, rety, rety.
Jak się rozładuje.
Także kochani, kończymy ten dzień. Tak jak mówię, idziemy się kąpać. Będziemy sobie czytać książkę z tym takim kalendarzem adwentowym, rozdziałowym. Ale leci czas, naprawdę. Zaraz, słuchajcie, Wigilia, to jest nieprawdopodobne. Co, misiu?
Tylko powiem, że pojutrze. Już 19.
Pojutrze już 19, no to prawda. Także no fajnie, ale ja nie ukrywam, Ostatnio miałam właśnie tyle do zrobienia, że bardzo mało, ale to bardzo mało skupiłam się na takich świątecznych przygotowaniach. W ogóle na sobie mam ten sweterek z H&M-u, który Wam ostatnio pokazywałam. Za całe chyba 31 zł. I powiem Wam, że fajny, taki ładnie wygląda. Bardzo mi się podoba.
Mama zakupoholik.
Mama zakupoholik? No może trochę. Proszę, proszę.
Chyba całkiem. Chodź ci pokażę.
Możesz iść się bawić delfinkiem.
Ci pokażę, co on robi.
Dobrze, to zaraz mi pokażesz. Ja tylko tutaj skończę na deńko vloga. Dobrze, kochani. Co tam żabcia? Co tam żabcia? <laughs> Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj, dziękuję za oglądanie. Dzisiaj bardzo tak urodowo. Tutaj rzęski, tu pazurki, tutaj wiecie, ale no jakoś tak mnie mówiłam, naszło i potrzebowałam. Chociaż wiecie, pazurki robię cały czas, ale te rzęsy, to wszystko i czuję się naprawdę, słuchajcie, plus 10 do samopoczucia. Więc jestem zadowolona, że podjęłam się tego. W ogóle włosy już związałam, bo no nie było za dobrze. Wiecie, jednak włosy pod czapką to jest dramat. Także kończymy na dziś. Tak jak mówię, lecimy do wanny. Jeszcze może tylko na koniec filmu właśnie pokażę Wam, co ten delfinek takiego ciekawego w tej wannie robi. Tak, nagramy. Może dla swoich dzieciaczków będziecie chciały coś takiego.
Jest jeszcze niebieski.
Jest jeszcze niebieski. Super. Także my, tak jak mówię, naszą wieczorną rutynkę zaczynamy. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych vlogach. O nie, ale czad! Ale to jest czad! Piękny, a on świeci na deńko?
On świeci, patrz.
To czekaj, mama zgasi światło. Uwaga, uwaga. W ogóle ile zabawek, zobaczcie.
Co robi tam?
O! Bajerancki ten wieloryb, bajerancki.
Ma ręce.
No, to z takim to można brać kąpiel, co?
A nie z takim.
Fontanna, efekt świetlny.
A nie z takim, który je ryby.
A nie z takim, który je ryby. A tutaj w ogóle zobaczcie, o, kolekcja Bluey.
A ja.
Także zawsze, zawsze w wannie, o, dużo się dzieje, dużo zabawek musi być. Tak, Nadunia? Papa jeszcze raz, buziaki Wam ślemy.
Nara!
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can.